Hej, wszyscy się ruszamy, ale jak to opisać językiem fizyki? No właśnie. Dziś weźmiemy pod lupę ruch. Zobaczymy, jak precyzyjnie określić, gdzie coś jest i jak szybko pędzi. I, co mega ważne, odkryjemy, czym różni się cała pokonana trasa od samej zmiany miejsca. No to co, gotowi? Zaczynamy. Dobra, na początek mam takie proste, a może wcale nie, pytanie. Czy w tej chwili ktoś z nas się porusza? No, pewnie większość pomyśli, no nie, przecież siedzę. Ale wiecie co? Fizyka ma na to o wiele ciekawszą odpowiedź. I wszystko sprowadza się do jednej, kluczowej sprawy. Punktu odniesienia. I właśnie w tym momencie wkraczamy w sedno sprawy. Pierwsza, absolutnie fundamentalna zasada fizyki. Ruch jest względny. Co to znaczy w praktyce? Ano to, że żeby w ogóle mówić o ruchu, musimy mieć jakiś punkt startowy, coś, do czego się odnosimy. To jest właśnie ten słynny układ odniesienia. To względem niego sprawdzamy, czy coś drgnęło z miejsca.
Weźmy sobie taki klasyczny szkolny przykład. Pociąg. Ktoś siedzi sobie w pociągu, który jedzie. No i co? Względem fotela, na którym siedzi, czy względem całego wagonu, no nie porusza się, prawda? Ale dla kogoś, kto stoi na peronie i patrzy na ten pociąg, ta sama osoba mknie z ogromną prędkością. No to kto ma rację? I tu jest najlepsze. W fizyce rację mają obie strony. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że coś takiego jak ruch absolutny po prostu nie istnieje w fizyce. Kropka. Zawsze, ale to zawsze trzeba zadać to kluczowe pytanie, ale porusza się względem czego? To jest fundament, od którego startujemy w opisie każdego ruchu.
Okej, skoro już wiemy, że wszystko zależy od punktu odniesienia, to jak właściwie mierzyć taką podróż? Fizycy mają na to dwa sprytne sposoby, dwa pojęcia, które na pierwszy rzut oka brzmią podobnie – droga i przemieszczenie. Ale uwaga, diabeł tkwi w szczegółach. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Popatrzmy na taką mrówkę. Idzie sobie krętą ścieżką od punktu A do punktu B. Ta cała linia, którą za sobą zostawia, to jest jej tor ruchu. A gdybyśmy wzięli taką małą miarkę i zmierzyli każdy jej kroczek, każdy zakręt, całą tę trasę, to ta łączna długość to jest właśnie to, co fizycy nazywają drogą.
Ale wiecie co? Fizyków często w ogóle nie obchodzi, jak bardzo ta mrówka się namęczyła. Ich interesuje efekt końcowy. Gdzie była na starcie, a gdzie jest na mecie. I dlatego mamy drugie pojęcie. Przemieszczenie. To jest, mówiąc wprost, droga na skróty. Najkrótsza możliwa, prościutka linia od startu A do mety B.
Podsumujmy to sobie, żeby było jasne. Droga to jest jak zapis z licznika kroków. Cała podróż. A przemieszczenie to jakby spojrzeć na mapę i zobaczyć, o ile zmieniło się położenie w linii prostej. Dlatego droga prawie zawsze będzie dłuższa od przemieszczenia. No, chyba że ktoś poruszał się idealnie prosto. Wtedy będą równe.
Dobra, mamy już drogę, mamy przemieszczenie. Ale czegoś tu jeszcze brakuje. Kluczowego składnika – czasu. Bo co nam po odległości, jeśli nie wiemy, jak szybko została pokonana? I właśnie z połączenia drogi i czasu rodzi się królowa opisu ruchu, czyli prędkość.
Ale, ale, zanim wejdziemy w prędkość, mała, ale super ważna uwaga techniczna. W fizyce wszystko liczymy w sekundach. To jest nasza podstawowa jednostka. Dlatego musimy umieć błyskawicznie przeliczać minuty i godziny na sekundy. Pamiętajmy, jedna godzina to trzy tysiące sześćset sekund. To się naprawdę przydaje.
I oto jest słynny, legendarny wzór na prędkość. V równa się S przez T. Wygląda może trochę naukowo, ale to jest naprawdę proste. Mówi nam po prostu, ile drogi pokonujemy w jakimś czasie. Bierzemy drogę, dzielimy przez czas i bach, mamy prędkość. Nic prostszego.
A co się dzieje, kiedy prędkość jest cały czas taka sama? No właśnie, wtedy mamy do czynienia z takim najprostszym, najbardziej idealnym ruchem. Ruchem jednostajnym. Wyobraźmy sobie jazdę autostradą na tempomacie. Jedna stała prędkość. Żadnego gazu, żadnego hamulca. To jest właśnie to.
No dobrze, ale w życiu codziennym używamy kilometrów na godzinę, a w fizyce metrów na sekundę. Trzeba to jakoś przeliczać. Zobaczmy na przykładzie. Mamy siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Jak to zamienić? Proste. siedemdziesiąt dwa kilometry to siedemdziesiąt dwa tysiące metrów, a godzina to trzy tysiące sześćset sekund. Teraz wystarczy podzielić metry przez sekundy i, proszę bardzo, wychodzi nam równe dwadzieścia metrów na sekundę.
A teraz mam taki mały lifehack, który zaoszczędzi mnóstwo liczenia. Zamiast za każdym razem bawić się w tysiące i trzy tysiące sześćset, wystarczy zapamiętać jedną magiczną liczbę – trzy i sześć. Po prostu bierzemy prędkość w kilometrach na godzinę, dzielimy przez trzy i sześć i od razu, bez żadnego wysiłku, mamy wynik w metrach na sekundę. Proste i genialne.
Dobra, to teraz czas na mały test. Mamy zadanie. Samochód przejechał trzydzieści sześć kilometrów w trzydzieści minut. Jaka była jego prędkość w metrach na sekundę? No to po kolei. Najpierw dane. Droga S to trzydzieści sześć kilometrów, czas T to trzydzieści minut. Pierwszy krok, zamieniamy jednostki. trzydzieści sześć kilometrów to trzydzieści sześć tysięcy metrów, a trzydzieści minut to tysiąc osiemset sekund. Teraz tylko podstawiamy do naszego wzoru, czyli V równa się S przez T. Dzielimy trzydzieści sześć tysięcy przez tysiąc osiemset i wynik to dwadzieścia metrów na sekundę. Dokładnie tak!
Liczby i wzory są super, ale wiecie, co jest jeszcze lepsze? Obraz. Mówi się, że jeden obraz jest wart tysiąca słów i w fizyce to jest absolutna prawda. Dlatego właśnie fizycy kochają wykresy. Dzięki nim można zobaczyć całą historię podróży na jednym prostym rysunku.
Okej, pierwszy na liście wykres prędkości od czasu, czyli V od T. Skoro mówimy o ruchu jednostajnym, to prędkość jest stała, prawda? Więc wykres to będzie prosta, pozioma linia. Ale teraz najlepsze. Jest tu ukryta pewna magia. Jeśli policzymy pole prostokąta pod tą linią, to dostaniemy przebytą drogę. Serio. Wystarczy pomnożyć prędkość, czyli wysokość prostokąta, przez czas, czyli jego szerokość. I mamy drogę. Super, co?
Drugi super ważny wykres to droga od czasu, czyli S od T. W ruchu jednostajnym droga cały czas równo rośnie, więc na wykresie zobaczymy prostą, ale tym razem nachyloną linię. A co nam mówi to nachylenie? To jest właśnie nasza prędkość. Im linia jest bardziej stroma, tym prędkość jest większa. Pomyślmy o tym jak o wyścigu zająca z żółwiem. Wykres zająca będzie o wiele bardziej stromy niż wykres żółwia.
Wow, trochę tego było, prawda? Przelecieliśmy przez same fundamenty opisu ruchu. To teraz zróbmy takie szybkie podsumowanie w pigułce. Najważniejsze rzeczy, które po prostu trzeba znać.
Po pierwsze, ruch jest zawsze względny. Zawsze pytamy względem czego. Po drugie, droga to nie to samo co przemieszczenie. Droga to cała trasa, przemieszczenie to zmiana pozycji. Po trzecie, prędkość to po prostu droga przez czas. V równa się S przez T. Po czwarte, ruch jednostajny to jazda ze stałą prędkością. I na koniec wykresy V od T oraz S od T to nasi najlepsi przyjaciele w analizie ruchu.
I na sam koniec mam taką zagadkę do przemyślenia. Jak wyglądałby wykres drogi od czasu dla takiej zwykłej podróży do szkoły albo do pracy? Czy to byłaby taka idealna, prosta linia jak z podręcznika? A może coś bardziej pokręconego, co uwzględnia stanie na światłach, przystanki, przyspieszanie i zwalnianie? To świetnie pokazuje, że cała ta fizyka, o której mówiliśmy, naprawdę opisuje świat wokół nas. Dzięki wielkie.